Dzień dobry, dzień dobry. Zgodnie z zapowiedzią ruszamy z nową serią, wielkopostną serią, która będzie nosiła tytuł Iskierki. Iskierki, cieplutkie płomyczki, nam się miło kojarzące. Dlaczego akurat taka nazwa? Dlatego, że Wielki Post, tak jak o tym mówiłem w homilijce na Środę Popielcową, mają nas prowadzić do większego przylgnięcia do Jezusa Chrystusa. Nie chodzi w Wielkim Poście o cierpiętnictwo, ale chodzi o to, żebyśmy przylgnęli, zbliżyli się bardziej do Jezusa. Te małe, drobne iskierki, szczególnie iskierki Bożego Słowa, które nas przez ten post wielki chcą prowadzić, mają nas doprowadzić do wielkiego ognia, który rozbłyśnie w okolicach wszystkich świątyń na całym świecie, Wigilię Paschalną, ten wielki płomień, który zapali potem światło Paschału, symbol Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Niech te iskierki do tego wielkiego świętowania Wielkiej Nocy nas prowadzą. Oczywiście, tak jak podobnie było w raniuszkach adwentowych, będzie nie tylko słowo, które ma nas prowadzić, ale też wyzwania dla nas, takie małe mini wielkopostne challenge. Będą one inspirowane zdrapką wielkopostną. Link do tego, gdzie możecie taką zdrapkę też swoją osobistą, prywatną nabyć, będzie w opisie też pod tym filmem. Zaczynamy wielkopostne iskierki. Słowo iskierkowe na dzisiaj. Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Można by powiedzieć, że zaczynamy tak od razu bardzo mocno, mocnym słowem, z mocnym akcentem na początek tego Wielkiego Postu. Słowo, które mówi o cierpieniu Chrystusa, słowo bardzo mocne i słowo, kiedy to Jezus je wypowiadał, było niezrozumiałe. Nie zrozumieli go nawet ci, którzy byli najbliżej Niego, Jego uczniowie. Dlatego też z tym słowem niech będzie związany ten wielkopostny challenge na dziś. Przygotuj sobie świecę wielkopostną. Niech ona będzie trochę większa, bo Wielki Post 40 dni, trochę do świąt czasu mamy. Ta świeca niech ci towarzyszy przez ten cały Wielki Post na twojej modlitwie. I dzisiaj przy tej świecy, kiedy ją zapalisz, weź do ręki to właśnie zdanie z Pisma Świętego. To zdanie sobie rozważ. Co to dla ciebie znaczy? Przylgnij do Jezusa. Rozważ, że On to mówi w trosce o twoje życie, z miłości do ciebie. On musiał wiele wycierpieć, ale zmartwychwstanie i zmartwychwstały chce przy tobie być dzisiejszego wieczoru, właśnie z tobą. Posiedź z Nim, posłuchaj, co On chce mówić dla twojego serca.